Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę, a od Pana odwraca swe serce. Jest on podobny do dzikiego krzewu na stepie. Nie dostrzega, gdy przychodzi szczęście. Wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. Błogosławiony mąż, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Jest on podobny do drzewa zasadzonego nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi. Nie obawia się, gdy nadejdzie upał, bo zachowa zielone liście. Także w roku posuchy nie doznaje niepokoju i nie przestaje wydawać owoców. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, jeżeli głosi się, że Chrystus zmartwychwstał, to dlaczego niektórzy spośród was twierdzą, że nie ma zmartwychwstania? Jeżeli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie zmartwychwstał. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara, i aż dotąd pozostajecie w grzechach waszych. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie pokładamy nadzieję, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. Tymczasem jednak Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli.
Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy wyłączą was spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już waszą pociechę. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Przesunę trochę zegarek, bo chyba z tego zimna się opóźnia. A ja postaram się mówić krótko. W zeszłym tygodniu nie mówiłem do tego tekstu, ale trochę wiedziałem, co będzie w tym tygodniu, to znaczy myślę o drugim czytaniu. Drugie czytanie, ten dzisiejszy fragment razem z tym wcześniejszym z zeszłego tygodnia będzie tematem tego, co chcę teraz powiedzieć, albo treścią tego, co chcę powiedzieć.
Wspominałem już kiedyś, że, a to nie jest coś nadzwyczajnego, że często gdzieś, czy na kolędzie, czy w szpitalu, rozmawiając z ludźmi w takich sytuacjach, takich bardzo trudnych dla nich i zdrowotnych, to okazywało się, że jak to się często mówi, śmierć zagląda w oczy, albo gdy ktoś już ma swoje lata, to wtedy zaczyna zadawać sobie takie pytania, które można nazwać egzystencjalne. Jedno z nich jest takie, czy tam w ogóle coś jest? Czy życie ma sens? Czy moje zmagania się mają jakikolwiek sens? Powiem szczerze, czasami człowiek może z takiej rozmowy wyjść, może nie, że przybity, ale z takim głębokim smutkiem, bo osoba, która wypowiada te słowa, myślę o konkretnej sytuacji gdzieś pod koniec swojego życia, mówi z takim brakiem nadziei: życie moje się kończy. Czy ja w ogóle wiem, czy tam w ogóle coś jest? O tym mówi Paweł w tym drugim dzisiejszym czytaniu, stawiając pytanie, czy jest zmartwychwstanie. Niektórzy twierdzą, że tego zmartwychwstania nie ma, mówi oczywiście o wspólnocie w Koryncie, ale on głosi zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. I na sam początek, ponieważ głosi zmartwychwstałego, to jest fundament tak naprawdę tego, co głosi, zmartwychwstanie Chrystusa, na sam początek zaczyna pokazywać skutki braku zmartwychwstania. I warto dzisiaj właśnie może od tego zacząć. I zobaczcie, co Paweł mówi na początek. Że jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to także nikt inny nie zmartwychwstanie. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to wiara jest pusta. To znaczy, że ci, którzy nawet przyznają się do Chrystusa, żyją na sposób doczesny. Ta wspólnota koryncka, ona była obdarowana na różne sposoby, różnymi darami, ona się niesamowicie rozwijała, ale tam też rozwijało się mnóstwo różnych grzechów, sytuacji, które były nie do pogodzenia z Ewangelią. I Paweł wskazuje im, że jeżeli tak postępują, to ich wiara, jeżeli nie ma zmartwychwstania, jest tylko taką, która ogranicza się do tego życia tu i teraz, ale jest pusta. I mówi jeszcze coś bardzo ważnego, że jeżeli nie ma zmartwychwstania, to ci wszyscy, którzy umarli, umarli w grzechu. To znaczy, że nie ma przebaczenia za grzechy. To znaczy, że nie ma, no bo jak nie ma Chrystusa, który zmartwychwstał, to nawet śmierć Chrystusa bez Jego zmartwychwstania nie jest odkupieniem z grzechów.
To są bardzo ważne słowa. Ja bym do nich jeszcze dodał coś, o czym my chyba nie myślimy. Jeżeli nie ma zmartwychwstania, to co my teraz robimy, jest pustym obrzędem. Pobożnym, ale pustym. Jeżeli nie ma zmartwychwstania i nie ma przebaczenia za nasze grzechy, to po co sakrament pojednania? Tego w ogóle nie ma. No bo kto mi przebacza grzechy? Tobie i mnie. Ksiądz? Jeżeli uważnie wsłuchujemy się w formułę sakramentu pojednania, to odkrywamy, że tam pojawia się, że to Chrystus jest tym, który przez posługę Kościoła odpuszcza mi grzechy w mocy Ducha Świętego. Paweł zwraca uwagę, że jeżeli nie ma zmartwychwstania, to wszystko traci sens tak naprawdę. I to jest pytanie, które warto sobie postawić tak bardzo osobiście. Czy ja daję wiarę, że jest zmartwychwstanie? No właśnie, czy daję wiarę? I Paweł, tutaj wrócę do tego fragmentu, który był w zeszłym tygodniu, mówi, skąd ta jego wiara w zmartwychwstanie się zadziała. I mówi, że pierwszymi, z którymi się spotkał, czy z którymi miał możliwość porozmawiania, byli ci ludzie, którzy spotkali zmartwychwstałego, czyli apostołowie. Dalej mówi wielu braci. Tak nazywano się we wspólnocie chrześcijańskiej. Zmartwychwstały Chrystus pojawił się więcej niż 500 braciom jednocześnie. I na końcu mówi, pojawił się mnie jako poronionemu płodowi. Oczywiście nie chodzi o to, że Paweł był poroniony, tylko tak jak on tak patrzy na swoje życie. Poroniony płód, poroniony człowiek, maleńki człowiek jest martwy. Życie Pawła bez Chrystusa było martwe. Nowe życie w Chrystusie to jest to życie po tym szczególnym momencie. Paweł nie spotkał, tak jak inni, zmartwychwstałego, on tylko miał wizję zmartwychwstałego, tak wynika z tekstów biblijnych. Ale ponieważ list powstał w okolicach 54 roku po Chrystusie, po zmartwychwstaniu, po narodzeniu Chrystusa, to jest pewnie dwadzieścia kilka lat od momentu zmartwychwstania, a zatem z całą pewnością miał możliwość spotykania ludzi, którzy mieli doświadczenie spotkania ze zmartwychwstałym, którzy są świadkami zmartwychwstania. Czasami tak się zastanawiam nad tym 500 braci jednocześnie. Gdyby to była fikcja, to nikt by mu nie uwierzył. To znaczy, że to musiało mieć miejsce, bo inaczej by to zakwestionowano, to by się, że tak powiem, nie ukazało w takim liście, bo wszyscy by wiedzieli, że to jest kłamstwo. Paweł przytacza świadectwa spotkania ze zmartwychwstałym, zjawień zmartwychwstałego i na końcu dodaje swoje. I mówi, to jest fundamentem mojej wiary.
Czyli zobaczcie, nie trzeba być świadkiem zmartwychwstania. Nie trzeba siedzieć w grobie i patrzeć, jak Chrystus wstaje z martwych. Chwała Bogu, że nikt chyba nie był tym świadkiem. Tylko wystarczy być świadkiem zmartwychwstałego Pana, to znaczy mieć doświadczenie spotkania ze zmartwychwstałym. I tutaj warto się zatrzymać i tak pomyśleć, a czy my mamy w ogóle szansę na świadectwo? Czy mamy szansę na spotkanie ze świadkiem, który swoim życiem będzie nam świadczył i będzie mówił: tak, spotkałem zmartwychwstałego Pana. Tak naprawdę, jeżeli mieliśmy dobrych wychowawców w wierze, którzy dali nam świadectwo wiary, to oni poprzez swój sposób życia i postępowania pokazywali, kto dla nich jest najważniejszy i komu zawierzyli na drogach swojego życia. Chociaż, ponieważ my dzisiaj często domagamy się dowodów, bo cóż to za wiara na wiarę, na zaufanie, to czasami brakuje nam takich ludzi, którzy powiedzą, to w co wierzę jest potwierdzone moim osobistym świadectwem tego, jak Bóg działał w moim życiu, moim świadectwem spotkania z mocą zmartwychwstałego, albo tego, co się zadziało wtedy, gdy ja słuchałam czy słuchałam cudzego świadectwa. I na koniec takie jedno zdanie. Zobaczcie, myślę, że nawet jeżeli my mielibyśmy, ufam, że mamy i wiem, że wielu z nas ma takie doświadczenie Bożej mocy w swoim życiu, to niewielu z nas stanęłoby w tym miejscu, gdzie ja teraz stoję i dawało świadectwo o zmartwychwstałym w swoim życiu. Dlaczego? Bo byśmy się bali. Byśmy się bali, że nas wezmą na języki, że będą mieli o czym rozmawiać przy popołudniowej kawie, że ktoś powie, a ja znam życie tego człowieka, a to jest taki, a nie inny człowiek, to niemożliwe. Nie chcemy tego, wstydzimy się tego, boimy się, żyjemy w małych społecznościach. Ale na całe szczęście są ludzie, którzy mają odwagę to robić, chwała tym ludziom i to jest dla nas bardzo pomocne. Chcę tu powiedzieć na sam koniec o czymś, o czym już wiele razy mówiłem, ale do czego was zachęcam. Sięgajcie, i ja też mówię sobie, bo robię to, po cudze świadectwa. Ponieważ te świadectwa umacniają naszą wiarę i dają nam dostęp do zmartwychwstałego, który w naszym życiu będzie działał z podobną mocą, jak nie większą.
O czym myślałem? Sięgnijmy na YouTube. Ja uwielbiam ten kanał. Na werandzie podcast prowadzony przez Sowińskiego. Nie pamiętam jego imienia, jak on ma na imię, ale sięgajmy. Dlaczego? Ten człowiek wraz ze swoją żoną, pewnie gdzieś jak tak to rozeznali, zaprasza ludzi do składania świadectwa, do pokazywania tego, jak Bóg działa w ich życiu. Różni ludzie, z różnych bajek, że tak powiem. I bogaci, i biedni, i tacy, których życiorysy są fajne, ładne, gładkie, i tacy, którzy mieli najdelikatniej mówiąc pod górkę, albo się i nawet stoczyli, mówiąc takim językiem obiegowym. I oni wszyscy opowiadają, jak zadziało się w ich życiu. Ja w ostatnich dniach posłuchałem czegoś, o czym wam chcę teraz powiedzieć. Pewnego młodego człowieka, który tak pracując, słuchał sobie świadectwa. Właśnie z tego kanału. I gdy słuchał tego świadectwa, to poczuł taką wielką moc Bożą w swoim życiu, zaczął Boga uwielbiać, gdzieś tam pojawiły się takie jeszcze łzy poruszenia. I on potem poczuł, bo jego życie się gdzieś zmieniło, naprawdę wiele rzeczy się pozmieniało w jego życiu, miał takie pragnienie, żeby przyjechać i dać świadectwo. Dlaczego? Bo na tym kanale usłyszał świadectwo i odkrył, jak wielka moc Boża dzieje się wtedy, gdy się słucha cudzego świadectwa. Mamy dostęp do świadków zmartwychwstania. Są na wyciągnięcie ręki. Jeżeli z wiarą, taką, na jaką mnie w tej chwili stać, albo może i ciekawością, słucham takich świadectw, to w pewnym momencie naprawdę nasza wiara będzie wzrastać i zacznie się dziać. I mówię wam też ze swojego doświadczenia. Gorąco was zachęcam, sięgajmy po te świadectwa na werandzie podcast. Robię to z premedytacją, to jest taka reklama. Reklama dobrych, bożych treści. Może na takie piękne, mroźne popołudnia.